No cześć, jesteśmy trochę po dłuższym czasie niż miesiącu. A to dlatego, że ym, Ciuciek miał taki trochę okres, okres buntu. No, taki był trochę, <laughs> powiem wam, ym, nie był swoim ojcem, yy, co, co było dla mnie bardzo frustrujące, bo jak już wam wspominałam, Dżemek od samego początku był niesamowity, jeśli chodzi o, o pracę i aport. On po prostu miał, robił to, przynosił piłkę do ręki i, i, i tak miał od pierwszego, pierwszej zabawy do przez kolejnych sześć lat swojego życia i pewnie będzie miał tak do, jeszcze będzie umierał i z piłką w mordzie. E, no a Churro miał kilka tygodni takich, że no nie, nie, nie bardzo chciał ze mną współpracować w tym temacie. E, no i tak, <laughs> było to dla mnie, chodź tu kochanie, było to dla mnie ciężkie. Um, denerwowało mnie oczywiście, więc w pewnym momencie po prostu przestałam, przestałam to robić. E, przestałam aportowanie jakby zupełnie usunęłam z naszego repertuaru, bo stwierdziłam, że no lepiej tego nie robić przez kilka tygodni, niż sobie to spierdolić. E, brzydko mówiąc, ale to brzydka rzecz, więc można nie brzydko mówić. Mm. I bawiłam się z nim tylko i wyłącznie w przeciąganie i to też bardzo rzadko, w sensie naprawdę rzadko, bo, no bo to rodziło frustrację niepotrzebną i u mnie, i u niego, e, więc po co? Miałam dżemka, z dżemkiem się mogłam bawić. Um, jak z tego wybrnęłam? No teraz jest już lepiej. Jakby Ciuciek teraz nie ma jakiejś trzy czwartej swoich zębów, co, co, co nie ułatwia mu yy, aportowania i szarpania się. Natomiast po prostu przeczekałam ten moment, w którym było naprawdę słabo. E, I ponoć bardzo dużo piesków ma taki moment w swoim dorastaniu. E, I, ja, i jakoś, jakoś to działało. Jego rodzeństwo też miało podobny problem. I też z tego wychodzą powoli. Jakby po prostu trzeba było im odpuścić. Jak macie taki problem ze szczeniaczkiem, to yy, nie róbcie tego na siłę. Nie starajcie się jakby przetrenować swoich problemów, bo to ze szczeniakiem tak nie zadziała. Yy, jak macie z dorosłym psem problem, to wiecie, że musicie się skupić na motywacji, zrobić dwa kroki w tył i pracować nad podstawami, żeby to wyrobić, a ze szczenięciem jest jakby totalnie jeszcze bardziej w tę stronę, bo szczenię nie bardzo rozumie takie rzeczy jak to, że robi coś dobrze albo coś robi źle. Um, I ja z Ciuczkiem rzeczywiście po prostu sobie odpuściłam i zaczęłam z nim robić bardzo rzadko. Naprawdę jakby nie... Przez miesiąc nie pojechałam na żaden trening z nimi.
Dżem jest może niepocieszony z tego powodu, ale życie. Eee, bo nie chciałam na siebie nakładać presji, tak naprawdę. Jakby na siebie nakładać presji, a co z tym idzie na młodego. No bo jak już jedziesz na ten trening, jesteś przygotowany, tu masz zabawki, masz to planowane, co zrobisz, <laughs> to kurwa, chcąc nie chcąc wymagasz. A tego musicie się pozbyć, jak macie pieska akurat w momencie, w którym on sobie nie życzy używać mózgu. Yy, yy, I tak, nie sądziłam, że będę musiała przez to przechodzić z synem tego geniusza, ale przeszłam. I przeszłam i w sumie dobrze mi to zrobiło, trzeba powiedzieć. Yy, co robiłam z małym? Brałam zabaweczki, yy, które są super do szarpania i na przykład na, w trakcie spaceru raz na trzy dni robiłam z nim sesję trwającą, no nie wiem, pół minuty, może minuty max. Serio. Jakby po prostu on był rozbawiony, był w fajnym nastroju, więc ja wyciągałam zabawkę, kładłam ojca obok yy, i się z nim szarpałam. Szarpiesz i szarpiesz, robisz uuu, ale ekstra pies, ale ekstra pies i, i kawałeczek uciekasz i klaszczesz i super, super, super i kończysz. Jakby nie rzucasz tej zabawki, nie starasz się nie doprowadzić do sytuacji, w której będzie źle. W której wiesz, że szczeniak może czegoś nie zrobić i jakby unikasz tego. Naprawdę jakby totalnie obniżysz wymagania, totalnie. Żeby nie powodować sytuacji, w których coś wam nie wyjdzie, tylko trzymać się tych, w których wyjdzie. Ja wiem, że to jest ciężkie, uwierzcie mi, że wiem, że to jest strasznie ciężkie. Jak masz pewne oczekiwania i musisz z nich zejść, ale no warto z nich zejść, żeby, żeby no, było lepiej. Więc tak naprawdę w tym miesiącu no niewiele wam, <laughs> niewiele wam powiem, niewiele wam pokażę. Eee, nagrałam filmik z tym, jak się bawimy z Ciuciasiem teraz. Eee, I tym, jak pracuję nad prędkością aportu, no bo już ten aport mamy trochę. Już on rzeczywiście podaje, już zaczyna na mnie skakać z tą zabawką, już mi podaje ją do ręki, już się jakby jest w stanie skupić trochę dłużej, trochę dłużej, to znaczy, że robię z nim trzy powtórzenia, a nie, że robię z nim piętnaście minut treningu. Jakby to wciąż jest bardzo krótkie, bardzo in- intensywne i niewymagające dla tego psa. Eee, bo no, no nie chcę przedobrzyć. Jakby skoro już jest trochę lepiej, to, to trzymajmy się tego. Eee, I co? No, no nie, nie, nie powiadam. Tak, tak sobie trochę ponarzekałam po prostu dzisiaj, bo, bo, bo niewiele wam mogę powiedzieć. No poza tym, że nawet ja yy, z moim tutaj leżącym ideałem, który naprawdę wyśrubował wymagania, nawet ja byłam w stanie w końcu sobie odpuścić <laughs> i uznać, że szczeniaczek, mimo że nie jest swoim ojcem, no to jest bardzo, bardzo cudnym stworzeniem, bo zupełnie jest nie taki, jak sobie zaplanowaliśmy, ale jest fantastyczny, serio. I jakby jest zupełnie innym pieskiem, ale po prostu wymaga w związku z tym innego podejścia. Specjalnego. Nie, jest bardzo mądry.
Ale, <laughs> ale po prostu nie jest swoim tatą, więc też bierzcie to pod uwagę, że różne pieski wymagają różnych metod. Eee, no. Sorry, mało jestem przydatna w tym miesiącu. Ale jeszcze wam pokażę, jak się bawimy. Więc tak, to tyle. A teraz y, jedziemy sobie na trening. Na frisbee. Będziemy rzucać frisbee. Tak.